Powinienem zmienić tytuł na obalenie Maka do Kanye'go Westa. Do Kanye'go Questa, o. Powiem wam tak. To nie jest oficjalna gra, co chyba powinno być jasne. Od początku. Chociaż z Kanye Westem to nic nie wiadomo. Kanye West miał w swojej karierze jeden taki take, że pojechał do Nintendo. W sensie pojechał do Nintendo, no. Chciał się spotkać z tym ziomeczkiem takim, reprezentantem amerykańskiego Nintendo. Ja nie pamiętam, jak on się nazywał konkretnie. Można go wygooglować. Ja nie wiem, czy on przypadkiem nie zmarł jakiś czas temu. Tak, on zmarł niestety. Chyba na covid. No tak czy inaczej, Kanye West chciałby mieć grę o sobie wyprodukowaną przez Nintendo. Ale Nintendo się nie zgodziło. Aha, bo to było tak, że oni w ogóle zaprosili tego ziomeczka z Nintendo. W sensie West i Kardashian, jak jeszcze byli razem, haha. Do siebie na chatę. No i niestety nie wyszło. Nintendo się nie zgodziło. Ale by mieli za to kolaborację przesrane w tym momencie. Po wyczynach Westa aktualnych. No i tą opowieścią myślę, że płynnie przechodzimy do naszej fanowskiej gry, która została wydana w 2013 roku. No i co więcej, gra posiada w sobie secret, mianowicie no moim zdaniem jest to taki bardziej joke, którego raczej nie będziemy... O, słyszycie to? To jest kod Morsa. I ten kod Morsa mówi, koduje słowo ascendant, tak mi się wydaje. Nie pamiętam dokładnie tej historii. Ale chodzi o to, że na początku gry będzie taki NPC, do którego będziemy mogli wpisać to słówko. No i wtedy odblokuje się całkowicie nowy new level. No i na tym new levelu będziemy mogli, słuchajcie. Yo! Lit. Lit. Jest zajebiście, jest McDonaldzik. Słuchajcie, tu mam fryteczki. Zajebista sprawa. I kolka jeszcze. Jest koleczka.
No i co się dzieje? O co chodzi? Po wpisaniu tego słowa odblokowuje się kolejny level. No, taki kolejny, w sensie secret level, w którym jako motyl tam latamy po jakimś laboratorium, czy chuj wie z czym, czy gdzie. Gra pyta się nas o różnego rodzaju, daje nam jakieś różnego rodzaju zagadki, takie wiecie, kryptofoliarskie. Po czym kończy się to coś w stylu cykady, tej 303, a w sumie tytuł 3030, cykada też, <clears throat> sorry, cykada też była chyba 3030, tak mi się wydaje. Czekajcie, hapsnę sobie tego Big Maczka. Zajebisty Big Maczek. No i pyta się nas o różne dane. Miasto, adres pocztowy, imię, nazwisko, numer, nie wiem czy numer telefonu, nie pamiętam, ale chuj moje dzikie węża. No i obiecuję, że w przeciągu 2 tygodni się z nami skontaktuję. Nie wiem, czy cokolwiek wynikło z tego, ale chodzi o to, że tam jest jakiś kult w tej grze. Jest ona taką wiadomą tajemnicą, ale jest to gra w ogóle zrobiona w RPG Makerze. A z tego, co tam czytałem o tym kulcie, który miała rzekomo ta gra reprezentować, no to jest to kult w rodzaju 15-latka wymyślającego zasady swojego gangu. McDonalda. Pa. Big Maca. Obalam. Więc chyba nie ma co przedłużać. Tym krótkim tytułem wstępu rozpoczynamy.